Wchodzimy do podziemnego miasta.
E, pewnie tam będzie zimno, ale na razie nie jest ciepło.
Kaymakli to wydrążone w skałach miasto podziemne, że korytarze zostały wydrążone tu y, po, y, w czasach Hetytów, czyli ponad trzy tysiące lat temu.
Później ukrywali tu się chrześcijanie, którzy się chowali przed najazdami.
Kaymakli ma osiem pięter, do, do chodzenia udostępnione są tyl, chyba tylko cztery, a y, mo, wszystko było tak zaplanowane, żeby móc tu żyć przez bardzo długi czas.
W środku znajdowały się kuchnie, tłocznie wina, stajnie i nawet podziemny kościół.
Korytarze są niskie i wąskie, a także zakręcane, żeby wrogom było trudniej przejść. Były też y, ciężkie drzwi do zamykania przejść.
Powietrze dostawało się przez pionowe szyby, które sięgały bardzo głęboko.
To jedno z największych i najstarszych podziemnych miast na świecie. Więc spróbowałem. To jest salep, taki proszek, do którego się nalewa mleka i potem podgrzewa. Smakuje dobry.
On nie jest dobry, ale jest pyszny.
Jak jechaliśmy na miejscówce cytrynem, to y, było ciemno, więc nie wiedzieliśmy, gdzie poszliśmy i zakopaliśmy się w piasku.
Poje- pojechaliśmy.
Na szczęście udało się go wyciągnąć. To jest gezeme. I to gezeme to jest takie, takie ciasto z serem. Takim serem ciągniętym. Mm, mm, dobre. Okej, to jest mm, szaszłyk z kurczaka. Po prostu szaszłyk z kurczaka, tawuk shish i no spróbujmy no.
Dobra. Mijaliśmy plantacje bananowe i próbowaliśmy pysznych bananów. Naprawdę polecam.
Oglądaliśmy zachwycający zachód słońca.
W następnym odcinku.